Weź.
No sorry, no nie dolecę, no. Pompę masz niebieską w tym, w tej szopie tu. Ciesz się, bo w domku i tak nic nie było.
Dobra, łeb. Leży jeden. Yep. Wiesz to, że typek też tam leciał? To ja, ja idę tam do twoje, dobra.
Spoko.
Wiesz, że się nisko, to weź powiedz, bo się coś leczę.
Chcesz kewa?
Yy, nie wiem, chyba nie. O, sztucer. Dziękuję.
W ogóle fioletowa pompa mi z, ze skrzynki wyleciała. A, to heavy jak znajdziesz, to wołaj, nie? Ty, bo on w ogóle może przyjść po tego swojego teammate'a, nie? I go wskrzesić zaraz.
Dobra, ja się muszę wleczyć. No. Już znaleźć M-kę. Rozumiesz to, że typ ląduje? I dobrze, że miałem te automatyczne takie, wiesz, podno te podnoszenie automatyczne. Mi dało przewagę.
A to nie działa mi w ogóle. Ja to mam też... Chcesz pompę, czy masz pompę?
Mam pompę. Też to masz.
Ja już mam fioletową, znalazłem, w skrzynce była.
Ale sztucer.
A, mogę wziąć.
Chyba to typa tego nie było. Lol.
No właśnie, gdzie jest ten jego kumpel, nie? To jest pytanie.
O, i złota ta nowa.
Pompa? A nie było czegoś innego?
Dziękuję, tak. <laughs> Beczka i jakieś gówno.
Hmm. Jabłka to. O, M K. Nice. Ognicho mam. Lutuj czerwoną. Ja pójdę do tej małej szarej zaraz. Tu ktoś był. A jest nadal. O.
Wiesz? Poradzisz.
Wiesz co, ucieka mi na goście. Leży.
No, mówiłem, że poradzisz.
A mi wypierdzielił za czterdzieści sześć w ogóle. Za czterdzieści trzy. Menel.
Masz tu beczkę.
Kurde, no chapno, nie?
E, chcesz, profi?
Co? Nie, wiesz co? Wolę tą. Fioletową.
Też wolę teraz. To...
Masz slota na tą beczkę?
Albo wiesz co?
Jak masz slota na tą beczkę, to podnieś ją, bo znalazłem slurpa.
Łyknij se to.
No znalazłem slurpa już. Albo weź tego dużego, no nie wiem.
Weź.
To wypij tą beczkę w ciul.
Ja mam małe.
A to daj mi małe. Ja mam też.
Dobra, to
To daj mi małe. Weź tego dużego, a wypij beczkę.
serio?
Masz małe, nie? Jednego kurwa ma. <laughs> Mam małe. <laughs> Wyrzucił jeden, nie?
Cicho.
iks de. On ma małe, nie? On ma małe.
dziesięć H P beczkę pije? Dobre.
Jolo, no. Co? Ktoś inny nie miał.
Byłeś na, les, na lasku? Po lewej?
Tamtym? Tam, tam, w tamtą stronę? Nie.
Zostaw mi lasek i kamieniową, a ty idź na podłużną i lasek. I tamten te wiesz.
Czy można zagrać? Nie można. Dzisiaj nie gram z widzami. Ani składów, ani duo. Po tym, co się wczoraj działo.
A i...
Po tym, co wczoraj żeście robili, to naprawdę odechciało mi się grać ludzie z wami. Serio, nie? Bo to był jakiś żart po prostu.
A ja to co?
Ty masz farta.
Co?
Ty masz farta. Bo żeś nigdy jeszcze takiego czegoś nie odpieprzył jak tamci.
A. Co razem, co razem to takie było?
Wiesz, co gościu napisał, jak mu powiedziałem, że nie, nie gram dzisiaj z widzami po tym, co wczoraj robili? Ej, wiesz? Zgaduj. Nie, nie sprawdzaj, tylko zgaduj, nie?
Ja?
No, zgaduj. Co koleś napisał, jak powiedziałem, że dzisiaj nie gram z widzami po tym, co wczoraj robili?
A. Nie wiem.
Ty chuju.
<laughs>
<laughs> Też cię to śmieszy, nie? A w ogóle mnie to nie obraża, tylko mnie to śmieszy, że ktoś jest taki głupi, żeby coś takiego pisać.
Ej, chłopie. Look at the strefa.
Alajcie. Przecież mamy...
Jak mamy wiry.
Przecież mamy wir, gościu.
Chyba jeszcze nie mam emki, rozumiesz to?
A, to tu masz szarą.
A, nie chcę mi się.
Znaczy szarą, no. Dynamit mi się zaznaczył, no ale jest tu szara. W tym samym miejscu co dynamit.
Nie chce mi się iść. Bo to.
Przecież masz po drodze! Nie chce mi się iść. Ma kurna po drodze. Ej, nie chce mi się iść. Tu nikogo nie było w ogóle.
To skróty. To nie ma. Ty masz full drewna już?
No.
No, pół tysiąca tego kamienia i dwieście tego.
Wniosek.
No zbieram, ale mało.
No właśnie. Musisz zbierać więcej.
Ej, dawaj na te, na te tutaj wiry i z tych wirów...
Czekaj, bo nie dolecę tam, nie dolecę tam, bo ja z dołu się wybijałem, a nie z góry.
A kurde. No to polecę zlutować pierwszą.
Tam gość jest, ej, nie leć tam. Koleś tam skacze.
Ua.
Nawet dwóch.
Czule jedne.
Kurde, jakbym go trafił. To wysoko trochę.
To polecę domek.
A dziękuję, Janusz. Nie wiem, czy się zgadza, nie sprawdzam tego jakoś często. Ale jak ten się koleś pyta, czy się kasa zgadza z kodu twórcy.
Ale co?
No nie sprawdzam tego jakoś często, jak przyjdzie ten, to będzie giveaway, nie robiony.
E, mam wyrwę.
Jak przyjdzie kasa.
Chcesz to?
Możemy polecić, mam taki samo. Możemy polecieć zaraz tym, goście w ogóle z prawej ze strefy dopiero wylatują.
Ale. Ej, lagi mam. O, dobra. Dobra już.
Zobacz, gdzie jest strefa, nie? Przyjemny park, nadchodzimy.
Bo my gdzieś tutaj, tutaj wylądujemy.
Co? Chyba że nas trafią wcześniej.
No, strzelają do mnie. Dobra, wyląduję tutaj.
Kurde, jak koleś ma takiego cela, to ja bym chętnie zawrócił, żeby mu luja sprzedać, nie? <laughs> Dobra, leć dalej. Na górce, na górce nic nie ma, nie?
No lecę, lecę, ale... To wiesz. No lecę tam, gdzie dolecę. No. O, to nie, to niewiele dalej.
No ale się jeszcze odbiłem. Gość tu jest w ogóle. Dostał heada. Przy żółtym aucie. Znaczy, Boże, przy żółtym aucie to. Da, no wiem.
Kolejny idzie.
Strzelaj, żeby go nie podniósł, nie? Nie wiem, czy trafiłem typa, czy tego drugiego, nie? Tak szczerze mówiąc.
Dobra, typ nawet nie wie co robi.
Dostał trzydzieści. Leży.
Joki!
<laughs> A pompa jest kurwa kozacka, nie?
No teraz tak, w bafie tak.
Małe kewy tu są jeszcze. Jak masz ten, to bierz ze staka.
Też tam i gada? Masz.
Nie, wiesz co? Wolę chyba z S M-kiem grać, szczerze mówiąc. A tamten nie miał S M K właśnie. Nie sprawdziłem w sumie.
O, i pół tysiąca maców. Dziękuję.
Ten miał niebieskiego to migana, jak chcesz. Ten ziomek.
O.
A tu jeszcze coś leży, ty. O. P dziewięćdziesiąt, czemu nie mówię, że P dziewięćdziesiąt?
Nie, tu ma, ja ma niebieskiego.
Jest, tam z drugiej strony. Pułapka, uważaj. Tam jest P dziewięćdziesiąt, bo ja go tam ściągnąłem.
Też to masz tu niebieskie.
Znaczy, bo nie ten, mam heavy. Tam gdzie zaznaczyłem masz to, yy, Boże. Kurde, no. No wiesz, o co mi chodzi.
Gada?
To migana niebieskiego, no tu jest, o. Przebiegłeś po nim.
A, dobra.
No.
Wiesz co, wolę stakować tego e, jednego dużego niż jednego małego.
A, no to spoko, no ja mam sześć małych, więc nalejcie. Tu jest złota snajpa, jakbyś chciał z tłumikiem.
Jaka?
Z tłumikiem.
A, to pali. Pali mnie taka snajpa.
Są dwie kulki, ty. O kurwa! Ty debilu!
<laughs>
Ja pierdzielę, nie?
Dobrze swoje nie rozwaliłem osiemnaście H P.
Chciałem ich użyć, nie, żeby polecieć do strefy bardziej jeszcze.
No, dobrze to powiedziałeś, przestałem strzelać.
Jaki koleś w ogóle. Mówię, polecimy sobie kulkami na, na ten.
Ja przestałem strzelać w idealnym momencie.
Co za koleś w ogóle. Się wystraszyłem, nie? Już gacie do wymiany, nie?
<laughs> Tutaj polecę sobie po kulkę nową.
No ja już po nią idę.
Ile masz swoją?
No dig... Digielek w tym, w kwadracie.
Tak? A, tutaj.
No. Tylko nie mogę wejść tą drugą teraz tam.
Ej, zrobię ci wejście.
Już jestem. Dobra, niech tu siedzą, chodź. Trzeba jakichś batonów wypatrzeć. Bo jeszcze trzynastu batonów zostało.
Ja mam tylko jednego killa.
Duży kawik.
Biorę.
Ja mam trzy.
Ja jednego.
No ja dwóch na tym, no. Nie, czekaj.
Dwóch na pilocie ściągnąłeś.
Kiedy? Teraz tych dwóch ściągnąłem, no.
No i wcześniej jeszcze tego, jednego. Ja jednego.
Złota, fioletowa pompa jest na górze.
A złoto.
No ja też właśnie.
Zapominaj.
No właśnie, też mi wyleciała. Dlatego też mam złotą.
Kurde.
Tam jest rift w ogóle, nie? Jak strefa dojdzie, to możemy zobaczyć, gdzie jest strefa i polecić, zostawić te kulki w cholerę.
Mam kulki. Jeszcze lepiej kulkami profi, bo masz plus dwieście H P.
Walić. Odleciały w siną dal.
<laughs> To jest to. O. To już?
Dawaj na lamę.
Dawaj. To nie da lawę, tylko bo nam skolapsują.
Lama, lama in my living room.
To wiesz, bo nam skolapsują, bo ta lawa, wiesz, jest...
Ta, no ale idę zobaczyć, co tam jest w środku w niej.
Ale sobie dałem. Tak.
Krzak.
Siorb.
O, tu się nie da zejść. Ty, obczaj to.
Pyk na siorba. Co?
O, teraz się dało. Lol. Beka. Po co to robisz? Po co to robisz, ty? Wejdziemy na górę i...
No.
Przecież to jest moje. W połowie.
To jest wszystkich.
Nie, tu jest w połowie moje już, bo ja już postawiłem tu.
To zbiorę jeszcze szmacy.
Gitara i siema, no. Ty tam masz z boku, tu z prawej masz miejsce swoje, wiesz? <laughs>
No, really? O. Sobie, co my tutaj mieliśmy?
Cześć Maciuś, siemanko, czy można zagrać? Aktualnie nie można zagrać. No tam są goście. Chyba w ogóle, bo tam ktoś strzelał ze snajpy w tamtą stronę.
Serio?
No. No czemu mi tu zabudowujesz?
To okienko. Żebyś, żebyś nie zginął.
Bez sensu. Bez sensu.
Ej no, tam są jakieś typy. Widzisz? Budowali.
No wiem.
Na nich tylko trzeba uważać, na go łatwo snajper sprzedać.
Jeśli mają snajpę.
Bo mają, każdy powinien mieć. Lol.
Nie, tam nikogo nie ma, czemu tu tam strzelasz? O, strefę mamy, ty.
Dawaj, sprayu. Jaki cygan!
Dobra, nie chcę mi się w niego strzelać, tak go potem zabijemy.
Ja nikogo nic nie sprzedałem, nic nie dostałem. Ode mnie.
Bo lata jak porąbany, no. Gość jest pod schodami w ogóle. Widzisz, gdzie jest ognisko?
Tak. Dawaj, zniszcz to. Co?
Można przez to przestrzelić. Blois, dzięki za suba.
Zrobił tak się w szczebelek. A jest. Jest.
Pa, jaki koleś. Strzelać by. A ty dwa na dwa jesteśmy w ogóle.
Lol.
Dwie osoby zostały. Ja nie wiem, gdzie tak... A w... Ale to jest jeden na, na ten. Z prawej strony wychylał. Jest jeden na, na nas i jeszcze jeden, nie? W sensie wiesz, o co chodzi.
Ej, widać mnie, widać, dobra.
Ta, widać ci głowa cała wystaje, typie. O, ping mi skacze, zajebiście. O, jakiegoś konekta losa.
O, może ci walić zaraz. E, widzę.
Ja się nie wychylam, nie? Bo zaraz wyskoczę i kurde polecę do przodu.
A, dobra. Teraz nie da, teraz, teraz nie da się pikować.
Nie dostań, nie dostań heada, bo ja cię nie... Bo cię nie złapię.
Teraz nie da się pikować. No da się.
Da się, tylko nie umiesz. <laughs>
Problem siadę.
Nie mam jak, stary, bo mi ping skacze. Serio. Mam jakiś ten problem z connectem, nie? Mam to? Nie.
Dobrze, typy. Krzesza! Krzesza! Jak zabudował!
Ja pierdzielę, ty.
<laughs> Jaka baza!
Ej, rozwalam, rozwalam!
Dostał! dziewięćdziesiąt.
Nie wskrze- nie wskrzesił go.
dziewięćdziesiąt dostał.
No, spoko, spoko.
Dawaj jeszcze raz.
Rozwalam dolną ścianę. O kurde. To rozwaliłem dolną.
Tu podniesiesz. Podniósł. Jać. pięćdziesiąt.
Co mu to da? Nic mu to nie dało, tak szczerze mówiąc. Masz launchpada? A ja mam launchpada.
Nie.
Dawaj, go.
Dawaj na górkę.
Zrobi zrobiłem to, za co wczoraj opieprzyłem widzów, nie?
Dawaj to na górkę.
No tak, no nad nich lecę.
Dobra, ale ty niech do nas nie nawalał, to jest...
No. Nie wiem, ci goście...
Ty. Bo jeszcze jedna osoba gdzieś jest.
No to jest ten jeden typek, który tam był, ten, ten. I tu jest dwójka, nie? On tam stoi za, za ścianą po lewej stronie, tam gdzie jest ten czerwony znacznik, za tą ceglaną, nie? On tam stoi cały czas za tą ścianą.
Dawaj, rozwalaj.
Nie, on jest po lewej. No już wiesz gdzie jest?
Aha!
<laughs>
Daj.
Nie trafiłem.
Wiem. Mam dwa duże.
Chcesz małe? Ej, małe ci rzucę.
A ile masz?
Sześć.
Daj. Psiałem od Menela węgla.
On coś, po, ten jeden ziomek poszedł coś zebrać w ogóle.
Gówno zbierze.
Dobra, kutaśmy. O, dojeżdżają się teraz.
I tak nie ma. Tamten nie ma strefy nawet, więc...
Nice. No, no. Tamten zeskoczył i biegnie do tych dwóch.
A. Kurde, prawie.
Zarąbista strefa.
Rozwal ścianę.
Jest wyżej. Mogę rozwalić ci tą ścianę w celu jeszcze?
Dawaj.
Go, trzy, cztery.
Leż.
O kurde, pięknie.
Jedź. <laughs> Nasza strefa.
Rozbija ścianę gościu z prawej strony.
Nasza strefa jest.
Obok, obok niego, nie? Tam gdzie zginął typek, to jest... O.
Strefa.
Wjeżdżają w nas, ej.
O!
Kurna, on już jest nad nami, ty. Schodzę. Leć, Adaś. No.
No.
I wylądował.
<laughs>
Wyżej się ziomek trzeba było budować, wyżej jeszcze. Spójrz do góry, gdzie się koleś budował w ogóle, nie? On tu się budował.
Ty, już mam osiem K D dzisiaj mam.
Nice. Ile miałeś damage? <laughs> czterysta sześćdziesiąt sześć.
A.